Jak być osom? Podcast Marcina Osowskiego.
Ostatnio mało mówi się w naszym kraju o zmianach w modelu gospodarczym. Dominują dyskusje dotyczące zmian społecznych, poziomu redystrybucji, wielkich inwestycji lub mniejszej lub większej, najczęściej coraz mniejszej, asertywności wobec Unii Europejskiej. Milcząco zakłada się, że system jest niezmienny i można dyskutować o drobiazgach, na przykład kwota wolna od podatku, bez kwestionowania samego podatku, w tym przypadku podatków dochodowych. Dopiero teraz, gdy prezydent Donald Trump wrzucił kwestię porzucenia przez U S A podatku dochodowego, być może i u nas sprawy podatkowe wrócą na tak zwaną agendę. Uważam, że nasza klasa polityczna, zawodowy komentariat, a już na pewno media nie są w stanie wypromować niczego nowego, odkrywczego lub odpowiadającego wyzwaniom drugiej ćwierci dwudziestego pierwszego wieku w zakresie ekonomii i finansów publicznych. Pojawiają się pomysły o ulgach, progach, zwolnieniach podatkowych, ale wszystko w ramach istniejącego modelu. W Polsce wciąż dominuje system wymyślony w wieku dziewiętnastym, utrwalony w gospodarkach dobrobytu drugiej połowy dwudziestego wieku, który właśnie w konwulsjach bankrutuje na naszych oczach. Tymczasem warto zastanowić się nad zupełnie nowym podejściem do spraw ściągania podatków w kontekście zmian technologicznych, otoczenia międzynarodowego, potrzeb państwa, a także świadomości i wolności obywateli. Polska może w tych aspektach być liderem światowym i wyznaczać trendy, których będzie nam zazdrościł cały cywilizowany świat. Przyznam się, że myślałem o tym od dawna. Napisałem nawet w dwa tysiące szesnastym artykuł na ten temat na portalu Salon dwadzieścia cztery. Mam tam konto, nazywa się Trójmiejska Oska. A dziś wracam do tego. Pomysł skonsultowałem z nie byle kim, bo z samym czatem G P T, który służył mi informacjami, których potrzebowałem, a także, co ciekawe, twórczo i krytycznie podszedł do mojej koncepcji zupełnie nowego systemu podatkowego w Polsce. Zaczynamy. Główna idea to zastąpienie podatków dochodowych od osób fizycznych i od osób prawnych, czyli P I T i C I T, czymś innym, co będzie spełniać kryteria powszechności i sprawiedliwości i, co ważne, zapewniający stały strumień dochodów do budżetu państwa oraz samorządów. Czym zatem można zastąpić P I T i C I T? Opodatkowaniem paliwa dwudziestego pierwszego wieku, czyli strumieni danych. Podatek od ruchu w internecie. Do tego powszechny i tani kataster oraz jednolity V A T, czyli podatek od konsumpcji. I tu wkracza współpraca z Chat G P T, gdyż nie jest tak łatwo zdobyć potrzebne dane. Oprócz przekazania koniecznych danych, Chat G P T podsunął mi kilka ciekawych rozwiązań. Przekonajmy się, jak to wyszło. Spytałem zatem, czy wiesz, jaki był roczny ruch przesył danych w polskim internecie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim? Czat odpowiedział.
Jeżeli założymy, że ruch internetowy jest w przybliżeniu proporcjonalny do wielkości gospodarki, to możemy przyjąć, że Polska odpowiada za około osiemdziesiąt pięć setnych procenta globalnego ruchu internetowego. Jeżeli zaś globalny ruch internetowy w dwa tysiące dwudziestym trzecim wyniósł około pięć zettabajtów, czyli cztery do dziesięć, czterdzieści razy dziesięć do dwudziestej pierwszej bitów, to dla Polski byłby to wynik trzysta czterdzieści razy dziesięć do osiemnastej bitów, czyli trzysta czterdzieści eksabitów. Przyznam się, że pierwszy raz widzę takie wielkie liczby. Spytałem, trzysta czterdzieści eksabitów to ile to gigabitów? Otóż trzysta czterdzieści eksabitów to około trzysta czterdzieści miliardów gigabitów. Spytałem czata, a co sądzisz o wprowadzeniu zryczałtowanego podatku od ruchu w internecie zamiast podatków C I T i P I T w stawce jeden złoty za każdy gigabajt danych? Czat odpowiedział, z wcześniejszych danych wynika, że ruch internetowy w Polsce wyniósł około trzysta czterdzieści miliardów gigabitów. Ponieważ jeden gigabajt to się równa osiem gigabitów, to roczny ruch w gigabajtach wyniósłby czterdzieści dwa i pół miliarda gigabajtów, co daje przy stawce jeden złoty za gigabajt czterdzieści dwa i pół miliarda złotych rocznie. Dla porównania, wpływy z P I T u, wszystko dwa tysiące dwudziesty trzeci, wyniosły około osiemdziesiąt trzy miliardy, z C I T u siedemdziesiąt trzy miliardy złotych. Łącznie sto pięćdziesiąt sześć miliardów. Podatek od ruchu internetowego nie pokryłby więc w pełni tych dochodów. Wprowadzenie go zamiast P I T i C I T oznaczałoby ogromny deficyt budżetowy lub konieczność podwyższenia innych podatków. Natomiast gdyby podatek czasowo, naprawdę czasowo, wynosił trzy złote za jeden gigabajt, to wpływy wyniosłyby sto dwadzieścia siedem miliardów, a zakładając, że ruch ten rośnie około dziesięć procent rocznie, to prawdopodobnie w tych latach wyniosłby już około sto pięćdziesiąt cztery miliardy złotych. To wymagałoby również wprowadzenia niskiego podatku katastralnego, liczonego od wartości polisy ubezpieczeniowej nieruchomości. Wtedy opodatkujemy wyłącznie konsumpcję, ruch w internecie i majątek, który jest wyrażony katastrem. Co o tym myślisz? I czat odpowiedział. To jest bardzo odważna koncepcja reformy podatkowej. Odejście od odpodatkowania dochodu na rzecz opodatkowania konsumpcji, ruchu w internecie i majątku. Taki system miałby swoje plusy i minusy. Warto więc go przeanalizować pod kątem wpływów budżetowych, sprawiedliwości podatkowej i skutków gospodarczych. Obecnie główne źródła dochodu budżetu państwa to V A T, około dwieście pięćdziesiąt miliardów złotych, P I T, jak już mówiłem, osiemdziesiąt trzy, C I T siedemdziesiąt trzy miliardy, akcyza około osiemdziesiąt miliardów i składka na ZUS trzysta pięćdziesiąt miliardów złotych, ale są one poza budżetem państwa.
Czy podatek katastralny oparty na wartości polisy ubezpieczeniowej ma sens? Czat odpowiedział. Tak, i to z kilku powodów. Przede wszystkim realna wartość nieruchomości. Polisy uwzględniają aktualne ceny rynkowe i koszty odbudowy. Po drugie, trudniejsza ucieczka przed podatkiem. Właściciele nie mogą zaniżać wartości swojej nieruchomości. I uniknięcie spekulacji. W miastach takich jak Warszawa czy Kraków wielu właścicieli trzyma mieszkanie jako lokatę kapitału, nie płacąc od nich żadnych podatków. Alternatywa? Można wprowadzić progresywny kataster, na przykład zero przecinek jedna dziesiąta procent dla pierwszej nieruchomości, zero przecinek pięć procent dla drugiej i kolejnych i jeden procent dla pustostanów, aby zapobiegać spekulacji. Dzisiejsze, to mój, moja uwaga na marginesie, dzisiejsze y, rozważania na temat katastru zaczynają się od jednego procenta. No i to jest rzeczywiście bardzo wysoki podatek. A jeżeli by wprowadzić kataster w wysokości zero przecinek jedna dziesiąta procent, uważam, że jest on absolutnie akceptowalny dla całego społeczeństwa. Podsumowanie. Podatek katastralny na poziomie średniej zero przecinek pięć procent wartości nieruchomości, liczonej na podstawie polis ubezpieczeniowych, mógłby przynieść siedemdziesiąt pięć miliardów złotych rocznie. To radykalna zmiana, ale mogłaby zlikwidować P I T i C I T, co pobudziłoby inwestycje i rozwój przedsiębiorczości, opodatkować realny majątek zamiast dochodów z pracy, zredukować spekulacje na rynku nieruchomości. Niestety mogłaby też podnieść koszty życia, zwłaszcza dla osób posiadających nieruchomości. To wszystko powiedział czat. Natomiast ktoś, kto posiada nieruchomości, no może też nie koniecznie jest osobą ubogą. Zapytałem czata. Pomysł z progresją katastralną jest bardzo dobry. Można jeszcze zastosować tak zwane widełki, na przykład od zero przecinek jeden do zero przecinek trzy dziesiątych procent do decyzji przez daną gminę. Istotne jest bowiem, jak finansować samorządy, gdy zniknie P I T i C I T. Czat odpowiedział. To świetny kierunek. Progresywny podatek katastralny z widełkami pozwoliłby gminom dostosować politykę fiskalną do lokalnych warunków. Dodatkowo rozwiązujemy problem finansowania samorządów po likwidacji P I T i C I T. Jak mógłby to wyglądać? Podatek katastralny jako główne źródło dochodów gmin. Obecnie dochody samorządów w dużej mierze pochodzą z udziałów w P I T i C I T. Gdyby je usunąć, gminy musiały mieć nowe źródło finansowania. Kataster jest idealnym kandydatem. Propozycja dla progresywnego katastru z widełkami. zero przecinek jedna dziesiąta procent dla pierwszej nieruchomości zamieszkałej przez właściciela, zero przecinek trzy dziesiąte procent dla drugiej nieruchomości, na przykład mieszkania na wynajem, zero przecinek pięć procent do jednego procenta dla pustostanów i nieruchomości komercyjnych. I widełki dla gmin. Każda gmina może sama ustalić stawkę od zero przecinek jeden do zero przecinek trzy dla nieruchomości mieszkaniowych.
Jakie wpływy dla samorządów? Jeżeli wartość nieruchomości w Polsce to piętnaście bilionów złotych, to przy średniej stawce zero przecinek dwa wpływy wyniosłyby trzydzieści miliardów złotych rocznie, a jeżeli gminy podniosą podatek do zero przecinek trzy, wpływy wzrosną do czterdziestu pięciu miliardów. To mniej niż obecne dochody samorządów z P I T i C I T, ale można to uzupełnić większym udziałem w V A T. Czyli nasz, podsumowując, czyli nasz system podatkowy wyglądałby tak. Brak P I T i C I T. Koniec z podatkami od pracy i firm. Podatek od internetu. jeden złoty za jeden gigabajt danych jako nowy podatek obrotowy. Podatek katastralny, progresywny, finansujący samorządy i częściowo ZUS i N F Z. V A T jako główny podatek, większy udział samorządów w wpływach i N F Z finansowany z V A T i podatku internetowego oraz z prywatnych ubezpieczeń, gdyż na rynku byłoby dużo więcej pieniędzy. Reforma podatkowa wymusiłaby zmianę filozofii finansowania systemu ochrony zdrowia, ale to temat na zupełnie oddzielny odcinek. I emerytury z P P K plus małe wsparcie katastralne. To rewolucyjna zmiana, która likwiduje biurokrację, upraszcza podatki i promuje wolny rynek. I komentarz czata G P T, który <laughs> najbardziej mi się spodobał. Teraz pytanie, czy politycznie da się to sprzedać, czy potrzeba kogoś o charyzmie Ronalda Reagana? I dziękujemy już współpracy z czatem i teraz moje podsumowanie. Wyobrażacie sobie Państwo system, gdzie obywatel widzi na bieżąco, ile płaci głównego podatku, bo ma licznik w telefonie, ile zużył transferu danych? Nie musi martwić się o zeznania podatkowe, nie musi raportować, co i gdzie zarobił. Księgowość w firmach zostaje radykalnie odciążona. Zatrudnienie w urzędach skarbowych może skoncentrować się na skutecznym poborze V A T. Podatki płacą wszyscy, którzy w danym momencie znajdują się na terenie R P. Co więcej, opodatkowane są wszystkie duże big techy, które mają swoje serwisy w Polsce. Podatki pobierane są u źródła, to jest według właściciela karty SIM lub danego łącza internetowego. Przykładowa czteroosobowa rodzina z dwójką dzieci, w której oboje rodzice zarabiają średnią krajową, na przykład sześć i pół tysiąca złotych na osobę, i mieszkają w mieszkaniu wartym siedemset tysięcy, w moim systemie mają do dyspozycji około trzynastu tysięcy rozporządzalnego dochodu, z którego muszą opłacić kataster w wysokości zero przecinek trzy, bo i gmina taki wskaźnik przyjęła, czyli dwa tysiące sto złotych rocznie, czyli sto siedemdziesiąt pięć złotych miesięcznie. Niech łącznie z dziećmi zużywają dwieście gigabajtów danych miesięcznie, to wychodzi dwieście złotych. Okazuje się, że dysponując dziś kwotą dwanaście tysięcy sześćset dwadzieścia pięć złotych stać ich na kredyt, na droższą konsumpcję z powodu wyższego V A T u, a nawet z powodzeniem mogą coś odłożyć. Może nawet zdecydują się na trzecie dziecko. Inny przykład. Emeryt, który dostaje dwa i pół tysiąca złotych emerytury i mieszka nawet w centrum Warszawy w stumetrowym mieszkaniu wartym dwa miliony złotych. Płaci miesięcznie sto sześćdziesiąt osiem złotych katastru, przy założeniu, że jest to jego jedyne mieszkanie. I nawet jeżeli nieustannie siedzi na fejsie, zmieści się w dwieście złotych miesięcznych danin. Z tym, że emeryt, który zajmuje takie mieszkanie w Warszawie, raczej ma emeryturę dużo wyższą, ale to inny temat.
Poseł Kropiwnicki z Koalicji Obywatelskiej, który ma dwanaście mieszkań, średnio każde warte milion złotych. Oprócz tego, że nic mu nie zabieramy z diety i uposażenia poselskiego, to płaci pół procenta rocznie od swoich nieruchomości, czyli sześćdziesiąt tysięcy złotych. Dziś zakładając, że wynajmuje średnio za cztery tysiące miesięcznie, to osiąga dochód czterdzieści osiem tysięcy miesięcznie i płaci cztery tysiące osiemdziesiąt miesięcznie, czyli niecałe pięćdziesiąt tysięcy rocznie. Pokazuje to, że kataster opłaca się również tym, co dziś żyją z wynajmu. Ważne, żeby to był niski kataster. Oczywiście znacząco wzrośnie obciążenie właścicieli luksusowych biurowców, galerii handlowych lub zakładów produkcyjnych. Z tym, że dziś podatek od nieruchomości jest śmiesznie niski. Poza tym jest moralnie uzasadnione, że ten, kto ma w Polsce majątek o wartości milionów złotych, powinien dorzucać się bardziej do wspólnego budżetu niż ten, kto żyje wyłącznie z pracy. Dzięki temu można zerwać z archaizmem kapitalizmu opartego na powszechnej pracy, czyli opodatkowaniem pracy właśnie. Kapitał, majątek i paliwo dwudziestego pierwszego wieku, czyli przepływ danych. Kataster, ale niski i obejmujący wszystkie elementy majątkowe. Dzięki temu zagraniczny kapitał płaci podatki na państwo, które zapewnia bezpieczeństwo na swoim terytorium, ergo chroni też majątki, które tu istnieją. Polska staje się rajem dla ludzi, którzy chcą tu pracować i zarabiać. Poszukiwacze zasiłków i bogatego socjalu już nie, bo takiego socjalu po prostu nie ma, poza tymi, którzy tu pracują i chcą mieć dzieci. A ponieważ teraz jest olbrzymi problem z liczbą dzieci, to za kilkanaście lat obecny system i tak padnie, ponieważ moje pokolenie z końcówki wyżu lat siedemdziesiątych będzie wchodzić w wiek emerytalny. A utrzymywać nas będą roczniki przetrzebioną przez antyrodzinną politykę trzeciej R P. I największy sukces pierwszego Tuska, czyli wypchnięcie do Anglii i Szwecji kilku milionów młodych Polaków, którzy już do kraju nie wrócą. I dlatego można wzmacniać system P P K oraz już teraz zapowiedzieć, że państwo zapewni emeryturę obywatelską, czyli coś w rodzaju świadczenia ryczałtowego, by zapewnić podstawę egzystencji. Może niekoniecznie dla osób, które odkładają składki od minimum dziesięć lat, ale dla tych, którzy już dziś nie płacą P I T do dwudziestego szóstego roku życia. Tym młodym ludziom powinniśmy już dziś uczciwie powiedzieć: no money, no funny, honey. Kochani, jest was za mało, by to dźwignąć. Liczcie na siebie, bo obecny system nic wam już nie da. A my postaramy się go zmienić, by wasi rodzice i dziadkowie nie wpędzili was w nędzę. I to w okresie, w którym powinniście się bogacić jako czterdziesto- i pięćdziesięciolatkowie, czyli w okresie po roku dwa tysiące czterdziestym. Podatek od ruchu w necie wydaje się niesprawiedliwie rozłożony i kosmicznie drogi. Tymczasem jeżeli ktoś zużywa miesięcznie trzydzieści gigabajtów, zapłaci trzydzieści złotych. A jeżeli prawdą jest, a zapewne tak, że strumień danych będzie rósł arytmetycznie w ciągu najbliższych lat, to zapewni to stale rosnące przychody do takiego nowoczesnego państwa, jakim w krótkim czasie stałaby się Polska. Wówczas można degresywnie redukować stawkę do na przykład osiemdziesiąt groszy za gigabajt, jeżeli ruch zwiększy się o dwadzieścia procent, co według analiz ma następować co roku.
Oczywiście rozmaite podmioty znajdą sposoby, by przerzucać na klientów ten podatek, ale nie do końca, bo konkurencja zrobi swoje i ten, kto zaakceptuje sytuację, w której nie płaci żadnego podatku dochodowego, może część podatku od ruchu w necie wziąć na siebie, by nie podnosić cen usług ponad możliwości klientów. A to, że spowolni produkcja influencerskiego kontentu na social mediach, będzie tylko z korzyścią dla planety. Mniej energii pójdzie na farmy serwerów, które zużywają coraz więcej prądu, by wszystko to regularnie dostarczać. Może się też okazać, że jeżeli ludzie mają płacić za coś, co dostają, to przestaną ćpać darmowy szajs, który dziś wylewa się ze smartfonów. I automatycznie będziemy korzystać tylko z treści, które są wartościowe. To nie jest niewyobrażalne. To wymaga tylko wiary w siebie, wiary w zmianę i wyjścia poza schematy z poprzednich epok. To wszystko możemy zrobić sami. My, Polacy.